Po mszy w kościele. Artystyzm, sztuka. Księga życia, receptura, przeliczenie ceny, cena bazowa, z napisaniem receptura i opisem, jak przyrządzić, przygotować, z ceną, z ceną, podsumowaniem, nawet wypisaniem ceny produktu, jakie wzięły, były wzięte pod uwagę, gramatura, na ile starczy taka porcja, porcjowanie produktów, przygotowanie ile ciastek, jedna taka porcja, na ile starczy, przygotowanie opisane z, z uwzględnieniem tam jakichś pochyłowych, z użyciem oleju, że trzeba trochę dodać więcej. Uwzględniony taki dokument będzie napisany ręcznie, sfotografowany, wysłany do kościołów, parafii, jak i do Watykanu będzie wysłany listownie i list przekazany do Królestwa Baninie, do Banińskiego, że księdzowie mogą sobie wdrożyć możliwość na tym zarobkowania. Zatrudnić mogą wtedy emerytowane panie na przykład i wysyłać do piekarni. Mogą wtedy, będą mogli zarabiać. Że to taki podarunek dobry, życzeniowy ode mnie, z szacunku względem pramatki Ewy i spraw ojca i, i, i ojca, to jest od Ewy i od Adama z Księgi Rodzaju, z ich uwzględnieniem, życząc bo, wzbogacenia się, życząc im, żeby dążyli do realizacji swoich dzieci, żeby nie przebaczali, nie byli za przebaczaniem takim e, próżniowym ku próżni otchłani, że skoro się takie coś im tam nie, na, nie namówiło się do tego, że żeby prawdzie, że wybaczone to wtedy, kiedy to się skoryguje i wtedy, kiedy to się tam przeprosi, kogo się czyniło, że wiadomo względem kogo odszkoduje się, będzie się chciał odszkodować, yy, prosząc o jakieś wyrozumiałe karę do spłacenia, to wtedy mogą mieć wybaczone u swoich wszystkich przodków to, to krzyż, żeby nie pokazywał się w próżnię taką, żeby się nie dopchać w próżnię, w jakąś tam imaginację idylnego poczuwania się w renomie jakichś antychrześcijan od takiego stanowienia, zabawy farabela, no, że tacy jacyś którzyś, no tak by, jakby tak chciały, że, że to tak ma być wdrażane ten, co był wynik pandemonizacji i, i to tak miałoby się realizować, że diabelni za totalne debilizmy traktowania prawdziwych chrześcijan, ujmywanie, że komu wybaczone, tak jakby, że Chrystus zrobione, ksiądz miał mówić, że to macie wybaczone, że oczywiście, tylko wystarczy się pomodlicie. No oczywiście, że nie, to muszą przeprosić za to i odszkodować, a jak nie wiedzą, komu robione było, no to wtedy do kościoła i do księdza rozmowa i forma swoja chęci odszkodowania, że się chce, to wtedy ksiądz, jak nie wiadomo, nie wiedzą komu to rządzili faktycznie, to wtedy mogą księdza poprosić i zapytać, jakie misje chrześcijańskie mogliby dokonać, żeby to się tam poprawiało w przeliczeniach u księdza, księdzola, to życząc tak takiego dobrego podejścia, co już w kościele modlitwa zostawiona, nie tylko ode mnie słowa, strona, to i papież o tym wie, to i że będę właśnie chciał to właśnie Pomóc wdrożyć Kościołowi taki produkt, co w Kościele by mogli takie dawać zamiast opłatków. Każdemu na przykład, ale wtedy właśnie licząc, że ktoś daje za to dobre, dobrą kasę, wtedy chętnie przychodzący i takie działanie efektywne na jarzenie umysłowe i kurkumina, ochrona genetyczna przed y, próba y, zrobienia y, przez biało od, od, od demonistyki użycia bielośmierci słania, która może powodować nawet białaczkę, to że ochrona i wtedy y, fajniej, bogacej. I że to ode mnie taki dar dla Kościoła. I to aż tyle. I to aż tak.